Prawdopodobnie na świecie nie istnieje osoba, która nie potrafi tego zaśpiewać.
Bamboleo, bamboleo.
Bamboleo i Gipsy King. Zespół francusko-hiszpański założony już w latach 70. przez dwie cygańskie rodziny. Ich mieszanka muzyczna to flamenco, pop i trochę latynoskich rytmów. Światową sławę zyskują w 1987 roku za sprawą albumu Gipsy King, na którym znajduje się jeden z najbardziej popularnych utworów, czyli Bamboleo. W języku hiszpańskim oznacza dosłownie kołysanie tudzież bujanie. Melodia utworu została częściowo zaczerpnięta od tradycyjnej wenezuelskiej piosenki Caballo Viejo. Album Gipsy Kings zdobył platynowy status nie tylko w Europie, ale również w Stanach Zjednoczonych. Wydana wiele lat później kompilacja The Best of Gipsy King sprzedała się w nakładzie 1,5 miliona egzemplarzy.